Słuchajcie, siemanko widzowie, kolejny live już dzisiaj. Nudziłem się, więc nagrałem dla was. Zaczynamy dawką spinów. dziesięć razy spin. W ogóle jest dobra nowina, bo gdy was nie było, to ja wylosowałem Mikołaja. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, cofnijcie się na moje odcinki, które są trochę dawniej, nie tak dawno, bo jeszcze dzisiaj. Wchodzicie na mój kanał, no i tam macie odcinek Wielki Opening, no i tam jest temat naruszony o Mikołaju. Ale jak się już udało zdobyć tego Mikołaja, to sobie nim pogramy. O, nowa legenda. Dalej nie mogę przestać komentować tych spinów. One są fajne. Ojej. Dobra. Klikamy sobie przycisk Zagraj. I gramy świętym Mikołajem, który ma takie pazury, że nie wiem, czy piącha będzie przyjemna. No naprawdę, naprawdę. Więc robimy tak. Jak będzie jakoś dużo ludzi, będziemy ich piąchować. Jak będzie mało ludzi, to się będę bardziej piąchować, starać piąchować. A! Wow! Moim Mikołajem wychodzi większość trików. O! O, oni mnie chronią. Bo on, oni są grzecznymi dziećmi, no. Nie jestem pewny, czy grzecznymi. Też nie jestem pewny, czy ja jestem grzecznym Mikołajem. Bo po moich oczach, po moim skinie, no, no nie widzę tego. Za bardzo, powiem wam. O, dziękuję tutaj za... Dobra. Przechodzimy sobie. Szesnasta osoba już na mecie. Dobra, z nami grało... Grało z nami pięć osób, z czego pięć osób dalej przechodzi. Ze mną to jest sześć osób. No dobra. Bombardment można trochę popiąchować.
Ja myślę, że tutaj trzeba uważać na parę osób, bo one też będą próbować. No, no, nie wiem. Się tak trzymać blisko. No, no. Nie jestem pewien. Nie wiem. Ale dużo osób odpadło, powiem wam. Ja nawet mojej piąchy nie musiałem używać. Z dwie osoby odpadły. Cztery mamy na finał. Może jakiś blok dasz? By się trafił? Dobra. No ja nie lubię tej mapy. Naprawdę. Niby to jest taka nowa, sympatyczna mapa. Kto w ogóle powiedział, że jest sympatyczna? Gdzie tu ludzie widać sympatię? To jakimiś kulkami można dostawać. No naprawdę, źle, źle. Nie widzę w przyszłościach moich tą mapę. No naprawdę, no nie widzę. Okej. Okay. Ja się tak powoli zbliżam. Ale ja nie wiem, czy ten clown nie był człowiekiem. Dobra. Mikołaj jest w pełni wypoczęty, w pełni sił, żeby piąstkować osoby. <coughs> Ojej. Dobra. No i uwaga. Teraz ten oto i Mikołaj sobie popiąstkuje osoby. Ale no popatrzcie na jego oczy, no. Są złe, ale to dalej nie znaczy, że Mikołaj jest zły. Oczy mogą być na kogoś złe, ale to nie znaczy, że oczy są złe, jeśli są na kogoś złe. Że jak są złe, to nie znaczy, że muszą być na kogoś złe. Więc te oczy, które są złe, nie mogą być złe, które na kogoś są złe. Zrozumieliście coś? No, ja wiem, że nie.
Czy wiecie, jak oczy są złe, że są złe, no to muszą być złe, że są złe. No, no tak. Mówię wam, tak to działa. Kurde, tylko ja mogę nie przejść i przy okazji mister Święty Mikołaj może, może, może być w tarapatach. O! A! Szybko. Dobra, przechodzę. Bo się nieprzyjemnie zaczęło robić. Okej, dużo osób tutaj widzę jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem osób. No. Z początku to pewnie było z dziesięć. No, no. Dużo. Siedem osób. Tylko jeden bocik przechodzi chyba, że trochę ludzi odpadnie. Też jest. Bardziej są szanse. No wiecie, takie są malutkie szanse. A wiecie, co to jest szansa? To jest taka mała iskiereczka, na którą jest szansa. Mm. Hop. Oj. Iś, iś, iś. Dobra, ciekawe ile ludzi przejdzie z, z tego, ile musi. Ej, ej, proszę pana, nie, nie, nie. E! O nie! Co ja zrobiłem i to na live'ie. Bawiłem się przy mecie i nie dostałem się. Na pocieszenie sobie robimy spiny. Dobra. O, na pocieszenie, no. No, mam nadzieję, że będzie jakaś legenda na pocieszenie. O, ale słodki. O, jaki słodki. <laughs> Jeju. Dobra.
Tego pana teraz dropiemy, jakiegoś rycerza, strażnika. O! Banan! Ja bym teraz zagrał sobie. No dobra, rekin. Rekinek. O, prawie było coś specjalnego. Okej, święty Mikołaj. No i tyle. Przepraszam was za ten katar, ale no, co zrobić? Mikołaj, już się obra- obraziłem na Mikołaja, więc Mikołaj już na spokojnie odpoczywa sobie, a my gramy banankiem. W ogóle planuję zrobić taki fajny short. Ale wam nie zdradzam, bo nie będzie frajdy. No dobrze. Sobie gramy rundkę. A bo rundka fajna, to też gra fajna. I odcinek fajny. Może Spin Go Round też. O, Dynamitronek. Będzie fajnie go bić. Ale wiecie, że teraz bardzo dużo osób nie lubi nowej mapy? Taka ciekawostka. Że bardzo dużo osób nie lubi nowej mapy. Mm. Utalentowane osoby tutaj są. Widać. Hmm. Ale słabe w porównaniu ze mną. O, Mikołaj! Ej, nie! Nie, nie, poczekaj, poczekaj. Ha, cia! Stuknęliśmy złego Mikołaja, więc spokojnie. O kurde, ale bym chciał jeszcze się tutaj z nimi pobawić. A ja po prostu chodzę na metę jak nie wiem kto. O, kościotrup sobie. No, hardcore. Okej. Tak by przeszedł. Ale i tak, i tak przeszedł. Ile mamy ludzi? No, nie, no dużo, dużo. Dużo ludzi. Dużo, dużo. Teraz to jest chyba nawet przewaga ludzi. A to jest rzadkie. Jak to na becie.
Więc zaraz wszyscy lecą skakać na te biedronki. Ale to już jest stary mit, że Biedronka ci daje jakiegoś super jumpa. Wszyscy to przetestowali oprócz mnie. <laughs> Bo ja od razu wiedziałam, że to jest mit. Jakby ktoś nie wiedział, co to mit, to mogę wytłumaczyć. Ale jest przewaga ludzi, czyli trochę będzie musiało odpaść ludzi, co oznacza, że część ludzi odpadnie, co oznacza, że w finale będzie łatwiej. W sumie to i tak trochę nie ma sensu, bo i tak, i tak będą ludzie, więc... Ludziki małe. Wow, Biedroneczka mnie uratowała. W sensie emoteczka bardziej. Emotka specjalna. O, nie wiedziałam, że aż tyle robotów przejdzie. Myślałam, że wszystkie roboty już odpadną. A to ludzie poodpadali, no. Gratuluję. Sobie skaczemy do kolegi obok. <laughs> Nie, ja się zagapiłem na świętego Mikołaja. Bo jest taki święty. A ja chyba będę miał finał z tym Mikołajem. Ale bym chciał go z piąchy tak ubrać. Tak! U, tutaj trochę jestem w niebezpiecznej, bo albo spadnę już kompletnie. O! O kurde! No, no. Nie za przyjemnie trochę. Już tutaj cokolwiek, co jest fioletowe, na mnie czeka. Hopa. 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 <laughs> No, finał może być długi. Ale nie jakoś taki długi, żeby... Szybciej to ja zginę. Hopa. O kurde, no. Mm. Tak działa strach.
Kurde, no ten Mikołaj nie spada. No, na live'iku taki długi film. Trudne do trochę wykonania, no bo on dalej się tam utrzymuje, no na górze. Trzeba go jakoś... Napiszę szybko do niego na Discordzie. O, ej! Widzę jego cień. Czyli jest tuż nade mną. <laughs> To są moje ostatnie klocki! Bye, bye! No dobra, nie udało. <gasps> On też spadał! Nie! Gdybym troszkę bardziej oszczędzał klocki, to bym może... Może... Dobra. Ale chcę sobie zrobić fajny finał na bombardmencie. Będzie rozdawanie medalów z jakimiś robocikami. Ale ja pewnie zajmę złoto do złota mojego bananka. No bo popatrzcie. Spójrzcie w oczy banana. A teraz popatrzcie na jego nogi. A teraz na ręce. A teraz na okulary. A teraz wam powiem, że zrobiliście źle pierwszy krok, bo ten banan nie ma oczu. Dobra. Up, up. Poćwiczę honey drop. Hua! Sobie... No nie! Sobie tylko ćwiczę. Po prostu sobie ćwiczę moje piąstkowanie. No. Dobra. Ale teraz to jest runda yy, najlepsza na świecie. Wygram to. Jestem tego pewien. Bo ten banan to jest banan. Więc jako banan powinien wygrać. Więc no tak. O, jest mało ludzi.
<gasps> O nie. Proszę tutaj wracać natychmiastowo! E, ej! Ej, proszę. Ha. Ale ja bym tak zrobił na finale. I ja pamiętam, że raz tak zrobiłem. Nie, nie idź. Dobra, hop. No i sobie wchodzi na metę, no. O! Nie, nie wchodź. Ej, co wy robicie? Zepchnęliście mi mojego kolegę. No, a masz! No dobra. Już koniec. Widziałam wszystkich. Tam ten jest, ten Inferno Dragon, który się nazywa I Like It Tak. Potem będziecie mogli sprawdzić. I też ten film nie znika. Dostępny jest przez całe wasze życie. A! Uhu. Ale się zezłościłem. Hop! Mamy to. Trochę tutaj nam nie wyszedł początek. No ale już nieważne, idziemy dalej. Ej, bo ja chcę pocze- poczekajcie. Ej, nie, nie! <laughs> Ja! No i nie mam się z kim bawić. W sumie mam się z kim bawić, bo marionetką. Pła. <laughs> Dobra, ej nie, bo już wchodzę.
Musiałem wejść. Wiecie, jak jest taka cisza u mnie, to takie emocje. Może się dostanę, może się nie dostanę, może się dostanę, a może się nie dostanę. No tak. Tak to jest. No dobra. Przeszedł I Like Italy. I inni. O, Honey Drop, powtórka. Fajnie. W końcu jakaś zemsta. O! Jest! No, już chciałem mówić jest. Nie! Nie, kurde! Ja przeleciałem prawie wszystko. Finału nie będziemy oglądać. Ech, strzałeczka, dobra. Ja już was żegnam, bo to już trwa długo. Mi się tak dobrze gra, dobra. Ja już was żegnam. Pa, życzę wam yy, dobrej nocy lub dobrego dnia. Nie wiem, kiedy to oglądacie.